Brama Taborowska to jedna z trzech zachowanych bram do twierdzy Wyszehrad. Została zbudowana w XVII wieku w stylu wczesnobarokowym jako część fortyfikacji obronnych. Charakterystyczne dla niej są masywne mury, prosty portal i brak ozdób.
Nie można zapomnieć o Wyszehradzie, który choć mniej popularny, kryje w sobie niesamowite widoki i spokój z dala od turystycznego zgiełku.
Twierdza na wzgórzu nad Wełtawą powstała w XI wieku. W centrum Wyszehradu znajduje się bazylika Piotra i Pawła, której wieże górują nad całą okolicą. Obok tej bazyliki znajduje się cmentarz, miejsce spoczynku wielu wybitnych Czechów.
Kolejnym punktem na mapie jest Most Karola, symbol Pragi i jeden z najpiękniejszych mostów w Europie. Zbudowany w XIV wieku, łączy Stare Miasto z Malą Straną i prowadzi nas wprost do zamku na Hradczanach.
Most Karola, zbudowany w XIV wieku z mocy rozkazu Karola IV, łączy dzielnicę Stare Miasto aż do Mała Strana. Zdobi go 30 figur świętych. Jest to jeden z najsłynniejszych i najbardziej znanych kamiennych mostów w Europie.
Spacerując po Mala Strana, można poczuć prawdziwy klimat miasta, pełen artystycznego ducha i historycznego uroku.
Mała Strana, jedna z najstarszych i najbardziej malowniczych dzielnic Pragi. Położona u stóp Zamku Praskiego, założona w XIII wieku, centralnym miejscem w tej dzielnicy jest kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja.
Praga to również urokliwe uliczki pełne kolorowych kamieniczek, takich jak te. W obrębie zamku znajduje się majestatyczna katedra świętego Wita, arcydzieło gotyckiej architektury, które góruje nad miastem.
Wychodząc od Zamku Praskiego ulicą Świętego Jerzego, trafiliśmy na punkt widokowy, gdzie widać piękną panoramę Pragi.
Po Pradze warto zacząć od rynku staromiejskiego, jednego z najstarszych placów Europy. W jego centrum znajduje się słynny zegar astronomiczny Orloj, który od ponad 600 lat przyciąga tłumy turystów oczekujących na pokaz ruchomych figur.
Praski Orloj, jeden z najstarszych i najbardziej znanych zegarów astronomicznych na świecie.